Ale tu jest ładnie. Hej Stella, idziesz z nami? Robimy konkurs, co najwięcej razy powie żółw. Nie, zaraz, pooglądam sobie jeziorko. Dobra, jak sobie chcesz. Dobra, Stella nie chce, możemy zaczynać. A więc pierwszy Willy! Okej. Żółw, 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 żółw. Dobra, chyba już starczy. 13 razy! Doskonale! Te moje okulary muszą przez cały czas spadać. A gdzie jest Stella? Stella nie przyszła, jest przy żółwiach. To do niej idę. Później powiedz mi, kto wygrał. Okej. Stella, Stella! O, Willy, przestraszyłeś mnie. Chodź ten, robimy konkurs. Idziesz? Nie, nie, wolę tutaj popatrzeć. No w sumie Mili by powiedziała. Pokaż, jak tam jest ładnie. No, faktycznie pięknie. A zaraz, co to jest? Co to jest? Jezu, co to jest? Co tam pływa? Nie no, ja stąd uciekam. Weź przestań. To tylko żółw. Może go nazwę Jędrek. Żółw? Żółw, super. Będę go sobie obserwować i notować. Dobrze, to ty no to ja będę ci mówić. Teraz sobie pływa. Nadal pływa. O, wynurza głowę. I zanurza. Wynurza i zanurza. I pływa. I pływa. Nie no, to bez sensu. A, Willy. Roxy, ja cię kompletnie nie rozumiem. Okej, dalej. On się nie zna na obserwowaniu. Ale ładny basen, o! Ua! O nie, nikt wpada do basenu, a nie potrafi pływać. Spokojnie, ja potrafię pływać, ale to jest nawet przyjemnie. To co ja wtedy ci to mówiłam na Prima Aprilis, 1 kwietnia. Ja raczej nie będę pływać. No chodź, no chodź. Może lepiej nie!
Here she comes again, troubles on her brow. Here she comes again,